Kolejnym graczem na biurku magnetycznego jest laptop HP, taki bardziej gamingowy, widzicie, z Ryzenem serii 4000, Ryzen 7, Nvidia GeForce GTX 144, odświeżanie. Podświetlana klawiatura, pawilion, widzicie tutaj. Ten laptop trafił do mnie w celu przeczyszczenia. Brudny jest od spodu, tam widziałem, że jest zakurzony i tutaj powiedziano mi, zostawiając go, że momentami się wyłączał, więc pewnie się przegrzewał. Ja już kiedyś takiego laptopa tutaj miałem u siebie na biurku. Chyba zupełnie identyczny model bądź podobny i też się przegrzewał, więc takie rzeczy, jeśli zauważamy, że się laptop wyłącza, to już daje to zapala czerwoną lampkę, że ewentualnie może być chłodzenie zabrudzone, nie chłodzi się odpowiednio, nie wyrzuca tego gorącego powietrza, jest to przytkane i zabezpieczenia przeciwprzegrzeniowe działają, wyłączając laptopa. Niektórzy w tym momencie podkładają podkładki chłodzące, zamiast wyczyścić laptopa. On trafił do mnie, żeby go przeczyścić, wymienić pasty i ewentualnie przyspieszyć. Może trzeba będzie system przeinstalować. Dostałem hasło do systemu, zobaczę, co tam siedzi i dopiero będę mógł wtedy coś więcej Wam powiedzieć. Także bierzemy gracza, a raczej laptopa gracza do roboty. Działamy. A przy okazji tam dane z telefonu, który tu wcześniej prezentowałem, Oppo, się kopiują. Także działam i do przodu.